Taki program Wybaczam ci, czy coś takiego, nie? Wyobrażasz sobie na to?
Tak? <laughs>
Dobra, czekaj, stańcie obok siebie. O, jednak Wach większy.
E, czemu już kurwa nie...
Przemek, gdyby na przykład dwudziestego dziewiątego maja Mariusz Wach zmierzył się z Mairisem Briedisem, jak byś widział tę walkę? Mariusz Słucha.
Musiałbym się, musiałbym się tak szczerze mówiąc zastanowić, ale wydaje mi się, że no na pewno doświadczenie w wadze ciężkiej, waga ciężka jest jednak troszeczkę inną e, dyscypliną sportu niż pozostałe kategorie. Doświadczenie jest po stronie Mariusza, aczkolwiek no nie będę <laughs> ukrywał, nie będę ukrywał, nawet jak, nawet jak Mariusz, nawet jak Mariusz stoi obok, że bardzo dużo od tego zależy, najwięcej zależy tak summa summarum od tego, jaki Mariusz wejdzie do ringu.
Idę, idę kawę robić, idę sobie kawę robić.
Jeśli mu się będzie chciało boksować i e, będzie w stanie na pewno słabszego fizycznie i dużo mniejszego Briedisa spychać, przede wszystkim lewym prostym i, i zamęczać i w półdystansie, półdystansie tak naprawdę klinczować, bo to, to zabiera dużo sił, no to jest w stanie to wygrać. Jeśli, jeśli będzie leniuchem, no to, to Briedis go wypunktuje.
<laughs>
Słyszałeś, Mariusz, wszystko?
Słyszysz?
Nie no tak, to, to, to sprawa tak.
Mariusz jest taki, że zawsze się zgadza, dlatego...
Bo może nie, muszę po prostu wejść do tego ringu i walczyć, tak? Bo jak będę stał, będę dawał siebie, to, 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 to nigdy nie wygram walki, tak?
Z kim Mariusz miałby sparować pod Briedisa? A Różański na przykład byłby dobrym pomysłem, czy nie bardzo?
Nie, Różański jest, Różański jest niższy.
Czy Masternak? Masternak?
Masternak jest pięściarzem, który bardzo dużo potrafi i, i Briedis, no, to może, może... Mi akurat taki styl boksowania się nie podoba, bo to jest taki dosyć sztywny i e, no, silniejszy styl boksowania amatorskiego, w, ale, ale Masternak byłby dobrym pięściarzem, dobrym, dobrym sparring partnerem.
Dobra, Przemek, jedno pytanie tak na szybko. Różański, Szpilka.
E, to jest taka walka, w której nie potrafię do końca przewidzieć, bo to zależy od tego, jaki Szpilka, jaki Różański wejdzie do ringu. I oceniając po ostatnich walkach e, Szpilki i Różańskiego, to bym obstawił, że Różański wygra tą walkę przed czasem. Ale jeśli wyjdzie najlepszy Szpilka, tak jak potrafił boksować, e, chyba z Wilderem tak naprawdę.
Kiedy był najlepszy Szpilka?
No to już było parę lat temu. E, najlepszy Szpilka i najlepszy Różański, no to, to Szpila bez problemu wygra. Boks jest takim sportem, zresztą większość sportów jest takich, gdzie y, ostatecznie największe znaczenie ma to, co się ma w głowie.
To, że y, Łukaszowi trochę brakowało tych takich y, klasowych rywali wcześniej, to może być problem, czy nie? Przy dzisiejszym Szpilce.
No nie wyglądało, żeby to było problemem przy Izu, więc Różański no, ma sporo doświadczenia też z boksu amatorskiego, ma swoje lata, więc jest, jest, jest dojrzałym facetem, wie czego chce.
I nie sądzę, żeby się jakoś tam specjalnie tym przejmował. Wie, że ma bardzo dużo do zyskania i że ta walka jest do wygrania.
Jakie są atuty Różańskiego? Bo wiele osób no, podkreśla to, że technicznie Szpilka jest lepszy, ale jakie, jakie zalety ma Różański? Sparowałeś z nim chyba przed Tomkiem Adamkiem na przykład, tak?
Ja z Łukaszem sparowałem przed Tomkiem Adamkiem. Ma mm, szybkie ręce, szybkie nogi, nie ma jakichś rewelacyjnych warunków fizycznych, ale tą szybką pracą nóg potrafi skrócić dystans i też przyzwoite uderzenie w prawej ręce.
Jeszcze taka wykończeniówka. Ostatni występ Marcina Najmana, podobał ci się? Czy oglądałeś, słyszałeś?
Mm. A, widziałem, tak.
Śledziłeś?
<laughs> Ja nie wiem, co wy... To, <laughs> tak szczerze mówiąc, to ja powiem, dlaczego ja nie komentuję walk Marcina Najmana.
Dwa, trzy, dwa, trzy słowa, ale...
Dlatego, że dla mnie to po pierwsze nie jest, nie jest sport i na początku nawet parę lat temu, no, to było nawet zabawne, tak? Tylko tak szczerze mówiąc, śmianie się z czyjejś niepełnosprawności umysłowej i nieszczęścia i, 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 i patrzenie na taką patologię sportu, to nawet nie wypada tego komentować.
Ja Marcina się o to pytałem, teraz zapytam ciebie, czy jest szansa, że wy się kiedyś dogadacie, pogodzicie, czy to jest już tak daleko zaszło, że nie ma o czym mówić?
Nie, w żaden sposób nie ma, nie ma, nie ma o czym mówić. Zresztą e, była taka sytuacja, jak ja wróciłem do Polski ze Stanów pod koniec dwa tysiące szóstego roku i na e, K S W, wtedy było K S W e, na Torwarze, już nie pamiętam, jak się nazywa ten chłopak ze supersta-, z superstacji, podszedł do mnie i tam rozmawiał, a później się zapytał, słuchaj, czy e, byłbyś gotowy pogodzić się z Marcinem Najmanem? Marcin Najman tam stoi i czeka, żeby podać sobie rękę. Ja mówię, nie, nigdy tego nie zrobię i to jest cały czas aktualne i zawsze będzie aktualne.
Jakiś taki program Wybaczam ci, czy coś takiego, nie? Wyobrażasz sobie? Przemek, jest dobre, jeszcze na koniec, bo jak, jak już tutaj mamy te e, absolutnie na koniec e, Głowacki Okolie, jak to widzisz?
E, trudna walka dla Krzyśka, no Okolie jest na pewno faworytem i, i myślę, że no, rozwija się z walki na walkę. No to ostatnią, ten ostatni nokaut na Jerzewskim też na pewno dał mu dużo pewności siebie. E, dużo lepsze warunki fizyczne, dużo lepszy, dużo lepszy zasięg, też siła uderzenia jest po jego stronie. Tak naprawdę mm, po stronie Krzyśka Głowackiego jest doświadczenie i e, jego twardość charakteru i serce do walki, bo on się po prostu nie podda, więc w dużej mierze zależy od tego, o, jaka taktyka zostanie, zostanie pomyślana. Wydaje mi się, że osobiście, że powinien unikać ciosu, idąc do przodu i skracając dystans i wchodząc do półdystansu i frustrować tym o, i, i trafiać Okoliego. Ale czy będzie to możliwe do wykonania, to się zobaczymy, tym bardziej, że to, to dopiero zobaczymy, tym bardziej, że No jednak na niekorzyść Krzyśka działa to, że długo nie walczył, no i ta ostatnia walka była taka, jaka była i dopiero jak wejdzie do ringu, to zobaczymy, czy coś z tego zostało mu w głowie.
Czy masz takie obawy? Miałem takie obawy, że po tej ostatniej walce mogło jednak tam coś się wydarzyć, tak z głową i ze szczęką, bo tam dużo, dużo lanie zebrano i łokciem, i pięściami.
Wiesz co, nie wiesz tak naprawdę, nie wiesz tak naprawdę, co się dzieje u ciebie w głowie, dopóki nie, nie wyjdziesz do ringu. Są takie sporty, tak, tak samo jest na przykład, nie wiem, no w wyścigach motocyklowych, w których, w których parę lat y, y, brałem udział, że masz wypadek, wsiadasz na motocykl, wydaje ci się, że wszystko jest ok, a okazuje się, że jedziesz sekundę wolniej. I więc coś jest, nie jest ok, nie jesteś w stanie zaryzykować. Podobnie zresztą jest w boksie i na przykład no, dla mnie przykładem tego jest Artur Szpilka, który po przegranej z Wilderem no, powinien był się odbudować dwoma walkami za darmo, ale odbudować się. Natomiast on długo nie walczył, wyszedł do Kownackiego i okazało się, że to nie jest ten sam Szpilka, który wcześniej, nawet jeśli lądował na deskach, to wstawał i oddawał, tylko no, z Kownackim wstał i czekał, aż ten go skończy.
Czy masz na myśli, że dobrze było, gdyby Krzysiek wcześniej jednak zaboksował, tak? Przed tą, przed tą walką z Okolim i sprawdził się, tak?
Wiesz co, no Krzysiek jest w takiej sytuacji, że nie ma nic do, do stracenia. Też ta walka była odkładana ileś razy ze względu na pandemię i tak dalej, i tak dalej, więc nie jest najmłodszym zawodnikiem, więc więcej doświadczenia nie będzie miał, jeśli, nie wiem, okaże się, on wiesz, on nie przegrał tego w taki sportowy sposób, no to, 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 to była cała, no, dla mnie to była afera, tak? Ale mm, nawet jeśli by stoczył walkę z jakimś łatwiejszym przeciwnikiem i okazało się, że, e, że jednak coś tam w głowie jest jakieś za dużo wahania, to co z tym zrobić? Tak by walczył, więc, więc, więc no zobaczymy, jest, po prostu liczę na to, że zobaczymy takiego Krzyśka w stu procentach i, i, i nie będzie się bał ryzykować, bo tutaj będzie musiał ryzykować. Dzięki.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.